Let's go.
Gdzie ty byłeś, Sajo, w ogóle w tej rundzie? Co ty robiłeś?
E, najpierw skróciłem dolną, nikogo nie było w trupie, to poszedłem.
No,
No to no właśnie był w trupie, bo mnie zabił z trupa.
na galę.
I nie patrzysz no, w ogóle.
Znaczy no- Ja już byłem na gali, no. Wtedy jak ty byłeś na midzie.
No ale to dolnej nie sprawdziłeś do końca, tylko nie wiem, co ty robisz.
Nie, to sprawdziłem do końca, no. I cofnąłem.
Mam flesza.
Nie, no Piotrek, proszę cię.
Dolna.
A wjechali już, to jest.
To jest!
Nie. Dobra, ja już mi się nie chce grać.
Widziałem, kurwa.
No kurwa!
Długa jest trzech.
Nie wiem, zastanówcie się kurwa nad sobą.
No nie wiem, no chłop płacze drugą rundę, kurwa. Drugi mecz.
Jak wy w teamie kurwa możecie grać?
Nie no to była przepierdolka, Paweł, przecież. Że to ja w pierwszym meczu.
No chuj mnie to obchodzi. Chuj mnie twoje kurwa przepierdolki obchodzą. Wyjebane.
To nie moje, tylko widzów są.
No, wypierdalaj z tymi przepierdolkami, kurwa, swoimi. Oni.
No bo czterech zagrało Pawełku. No. Jak mogłem nie zagrać, powiedz mi.
Chuju to mam.
<laughs> Pawełku, no.
Kurwa mi się wszystko trzęsie, kurwa, co jest?
Dolny, dolny.
Co to jest?
Co się stało?
Długa.
Dwóch dolny.
Nie wiem, jak go mutuję, kurwa.
Idzie?
Przeszli dolny, na galę raczej, na mida. Do górnej jest cały czas.
Kurniku albo bez, tak.
Może być bez.
Co? Na drzwiach.
Jazda.
Co to było? Ty no chłop w ogóle patrzy się w drugą stronę i mnie zabija? Co to było w ogóle?
Oj.
To? No bo kurde, Saju mi mówi gaś, jak ja wyjeżdżam drugi w ogóle i wyciągam smoka w tym momencie, to przecież Saju mnie troluje przecież, no. Ja wyjeżdżam na chłopa i wyciągam smoka wyjeżdżając w ogóle, bo Saju na mnie się drze, żebym gasił. Normalny chłop.
Nie mogę.
I on pikuje to.
Nie no, koniec, kurwa.
Nie da się grać tym Pawełczakiem po prostu.
No ale wszyscy przybiegli, a ty gasisz. Co ty robisz?
No kurde, no co miałem zrobić, no. Nie, jeśli możemy gasić w ogóle.
Za ostatnio na B.
B
Bo ostatnio, jak ktoś mówi, Jezu, jak oni grają, o Boże, no kurwa grają, jak grają, no
Tak, tak, tak. No tak, tak.
No grają jak kurwa się gra w C S a, no.
To taka gra, no kurwa, no.
No tak.
No.
Niech se grają jak chcą, no ja pierdolę, nie?
Flashuję.
Co zrobisz?
A wiesz, że my tak na, mieliśmy w teamach też?
Dobra, czysto.
Bez kitu.
I zamiast skupić się, żeby trenować swoje rzeczy, to płakali. Ten kurwa, że smoka wybiega!
No.
Jak oni grają, kurwa, a na oficjalu tak nie gra.
Jakby wiesz, Jak samemu wybiegasz przez smoka, to wszystko
To jest dobrze, to jest dobrze, ta, ta, ta.
Ale jak ktoś ci tak wyjebie...
Ku, to nie jest dobrze, jest, Kurwa, on to kryje, dwóch schody B.
To wyzywasz, to wyzywasz. Ty, podejdź pod tego, podejdź pod jedynkę, zaraz ci flashuję, zabijasz trzech. Flashuję, podjeżdżajcie tam, bum. Oni biało mają na sto procent.